Problem z zanieczyszczonymi psimi odchodami, trawnikami jest w Wieluniu praktycznie od zawsze. Dlatego akcja Psia Kupa Sejmiku Młodzieży Szkół Ponadgimnazjalnych po raz kolejny zwróciła uwagę na ten ważny problem. A skąd pomysł na taką właśnie akcję?
Zaczęło się to od, można powiedzieć, zjazdu szkoleniowego w Zakopanem wszystkich samorządów szkolnych. Tam poruszyliśmy wspólnie problemy naszego miasta, zarówno szkół, jak i miasta. Jednym z takich problemów były właśnie te psie kupy, psie odchody i brak miejsca, gdzie można je wyrzucać. Dlatego chcieliśmy tą akcją udostępnić to miejsce dla wszystkich mieszkańców naszego Wielunia.
Happening związany z zakończeniem projektu Psia Kupa odbył się na plantach przy muzeum. Jego finał poprzedziła zbiórka psich nieczystości, które w specjalnych workach uczniowie szkół ponadgimnazjalnych przynieśli przed muzeum. Do akcji przyłączyło się w sumie ponad 100 uczniów, głównie ze szkół średnich oraz z Gimnazjum nr 1. Wzięły w niej udział również przedszkolaki z Przedszkola nr 1, które zaprezentowały swoje prace plastyczne tematycznie związane z całym przedsięwzięciem. Psią brać na happeningu reprezentował jedynie wieluński komisarz Alex. Ten sympatyczny policyjny pies z całą pewnością nie zanieczyszcza ulic miasta, dba o to jego opiekun. Akcję gorąco popierają także mieszkańcy Wielunia. Pewnie nie wszyscy, ale zawsze.
Bardzo, proszę pana, ale żeby to się przyjęła.
Szczególnie widocznymi po zimie. Młodzi samorządowcy spółdzielnia panem Januszem Antczakiem i Wydziałem Gospodarki Komunalnej, Nieruchomości i Planowania Przestrzennego.
Takie są cudowne planty, a nie można wyjść, żeby się dziecko pobawiło. Do mojej działki właśnie tam się psy zatrzymują i kubki robią.
Dziękujemy przedstawicielom władz miasta i powiatu za wręczenie podziękowań w konkursie Pies moim pupilem.
Więc ja bym chciała po prostu w tej chwili pobrać woreczki i co jakiś czas powiesić na swojej bramie.
Teraz chciałbym powiedzieć kilka słów o samym projekcie. Pomysł na realizację takiego tematu powstał w trakcie szkolenia dla przedstawicieli Sejmiku Młodzieży Szkół Ponadgimnazjalnych Powiatu Wieluńskiego i samorządów uczniowskich wieluńskich szkół ponadgimnazjalnych.
No bo to jest i dla mnie nieprzyjemne i po prostu dla tych osób, co następnie przechodzą.
Najważniejszym punktem akcji było uroczyste oddanie do użytku pierwszego automatu, z którego można pobrać torebki na psie odchody. Dokonali tego wspólnie burmistrz i starosta wieluński.
Wszystko jest dobrze, sprawne
I woreczki są.
i woreczki są. Także zapraszamy.
Oficjalnie przekazuję panu burmistrzowi kluczyki do tego automatu.
Pierwszy będzie mój.
To rzecz jasna nie jedyne tego typu urządzenie zainstalowane w mieście. Gdzie zatem znajdują się następne automaty?
Przy ulicy Ewangelickiej. Następne dwa będą po drugiej stronie wieluńskich Plant, będzie naprzeciwko placu zabaw przy ulicy Reformackiej i czwarty pojemnik stoi w okolicy Baszty Swawoli przy ulicy Reformackiej w parku imieniem Jana Pawła II. Będziemy się starali, żeby jak najwięcej takich pojemników powstało w Wieluniu, żeby uświadamiać. Ta akcja będzie trwała jeszcze przez długi czas, między innymi poprzez komentarze na forach czy w internecie, wśród dyskusji, wśród mieszkańców, że to naprawdę jest obowiązek, a nie tylko dobra zabawa posiadanie psa.
Dofinansowanie, które otrzymaliśmy, wystarczyło nam na zakup 4 pojemników, takich dystrybutorów oraz 5000 sztuk tych torebeczek, które będą uzupełniane w tych dystrybutorach.
Dofinansowanie, czyli skąd macie pieniądze na to?
Z partnerskiego Działaj Lokalnie, to jest No nie wiem.
Taki specjalny program, tak?
Program, tak, gdzie mogliśmy złożyć podanie, które tak jakby złożyć pomysł, który integruje jakąś społeczność. Nasz projekt przeszedł tutaj w powiecie wieluńskim i otrzymaliśmy właśnie kwotę w wysokości 3800 zł.
Zapytajmy jeszcze o to, kto będzie wspomniane automaty opróżniał z psich kup i uzupełniał torebki.
Każda firma ma swój rewir. My również podpisaliśmy nasze dystrybutory pod konkretną firmę w komunalce.
Rozumiem, czyli firma, która oczyszcza kosze w mieście, również będzie zajmowała się tymi pojemnikami, tak?
Dokładnie tak, dokładnie.
Jak szacują organizatorzy akcji, w Wieluniu mamy około 5000 psów i około 6000 na obszarze wiejskim.
Przedszkolaków z przedszkola numer 1.
Jest więc po kim sprzątać. Straż Miejska przypomina z kolei, że za niesprzątanie po psach są kary nawet do 500 zł.